Siemaneczko widzowie, dzisiaj przetestujemy sobie to, co mam za swoimi plecami, czyli Brick Roda, czyli nowa sekretna wędka, którą żeby zdobyć, trzeba przejść naprawdę slalom, widzowie, uwierzcie mi. A jeżeli chcecie o tym film, jak to odblokować, to napiszcie mi w komentarzu i na pewno coś z tym zrobimy. No i oczywiście konkursik, a dzisiaj mam dla was taką rybę, którą nawet ciężko mi jest zmieścić w kadrze, jest to taki grubas, ponieważ jest to Giant Megalodon. A jeżeli to ty chcesz go wygrać, zostaw komentarz klocek, suba, lajka, wbij na Discorda i pamiętaj, żeby wbijać na nasze live'y, które odbywają się praktycznie codziennie, ponieważ tam rozdajemy takie rybcie cały czas, po prostu cały czas. Robimy wam jakieś konkurencje, zawody i tak dalej o te ryby, także wbijajcie, bo mamy ich naprawdę dużo. Także widzowie, akcja jest taka, że po pierwsze musimy pogadać o jej statystykach, ponieważ Brick Rod dostał gigantycznego nerfa z 1000 laka, kiedy wchodził do gry, zmniejszyli mu laka tylko do 75. Stała się czymś, co raczej się ma jedynie dla flexu, niż do rzeczywiście łowienia tym, jak na przykład No Life Rodem, bo tak szczerze wam powiem widzowie, że jest naprawdę o wiele lepszych wędek, do których nie musicie się aż tak poświęcać, żeby je zdobyć, a są naprawdę lepsze od Brick Roda, no niestety z bólem serca to mówię, bo wiem, jaka ta wędka była dobra na początku, no ale teraz niestety po tych nerfach, no jest tylko taka mech. No ale to jeszcze wam pokażę, także oglądajcie. Oczywiście nie można gadać o samych negatywach, bo jak widać Brick Rod masz 35% resilience'a, co czyni ten pasek naprawdę wielkim i naprawdę łatwo łowić tym ryby. No i Brick Rod również daje wam 100% szansy na złowienie ryby z mutacją Studded. Mutacja Studded powiększa cenę ryby tylko 1,1 raza, no także też to jest takie według mnie mech. No i reszta statystyk jakby niczym się nie wyróżnia, jest taka też według mnie mech. No ale nie będę tylko narzekał na tą wędkę, zaraz ją przetestujemy, mogę się mylić, ale to sami zobaczycie. No i jeszcze zanim przetestujemy tą wędkę, bardzo, bardzo, bardzo chciałbym podziękować moim dwóm widzom, którzy pomogli mi w zdobyciu tej wędki, bo bez nich by się nie udało zrobić tego filmu. Więc z tego miejsca pozdrawiam KWJ13, mojego dobrego widza, który często siedzi na live'ach, i jego kolegę Maxika. No i jeszcze na ekranie pokazuję wam najlepsze enchanty dla tej wędki, żeby w razie czego jakbyście ją odblokowali, żeby wiedzieć, na co ją zenchantować. No więc widzowie, będę łowił w The Depths, bo sądzę, że to jest po prostu najlepsze miejsce, jest tu dużo mityków, dużo legend i zobaczymy, jak one się spisują na tej wędce, czy skaczą, czy nie skaczą. No i oczywiście w ramach testu nie mam żadnego enchantu na niej i nie będę korzystał z żadnej przynęty. No dobra widzowie, to podejdziemy sobie tutaj, zarzucamy i zobaczymy, ile razy będziemy musieli szejkować. Ja już liczę, zobaczymy. 19 razy, było to 19 razy i jak widzicie, strasznie duży jest ten pasek, ryba w ogóle nie ucieka, jest to mityk i w ogóle nie skacze, w ogóle nie ucieka, jak widzicie, strasznie łatwo jest to złapać i tak jak mówiłem wcześniej, ma ona mutację Studded, jak widzicie. Także trochę wam to daje do ceny, nie powiem, że dużo, ale zawsze jest tam jakiś plusik. Także żeby nie było, że się pomyliłem, próbujemy jeszcze raz złowić.
Teraz, widzowie, naliczyłem około 24 shake'ów, także bez żadnego enchantu, bez żadnej przynęty jest to całkiem, całkiem sporo. Także, widzowie, na tą wędkę najbardziej bym polecał chyba Hasty, no albo coś, co wam daje po prostu szybkie shake'owanie. Ale teraz może zobaczymy, jak ta wędka spisuje się przy łowieniu Megalodona. I zobaczymy, jak to będzie szło, gładko czy ciężko, no zobaczymy. Dobra, widzowie, jak widzicie, mamy Megalodona, zobaczymy, ile w ogóle zajmie mi to, żeby go złapać, bez żadnej aurory, bez niczego, zobaczymy. Także ja zabieram się do łowienia, nie ma czasu do stracenia, yo, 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 lecimy. Mamy to, widzowie, mamy to, zobaczymy, czy skacze. Nie, nie skacze, elegancko, elegancko, widzicie. No jest całkiem spoko, jest całkiem spoko. Łowię go na sharkheady, czyli podstawową przynętę, żeby łowić megalodony, tak, sharkheady są najlepsze. No i widzicie, całkiem, całkiem dobrze idzie. Jakby nie skacze, jest stabilnie, wydaje mi się, że na luzie byście go złowili. Także mamy to, zobaczymy, jaka animacja będzie. Złowiłem go, myślę, po 5 próbach, także całkiem nieźle. Włączyłem Aurorę jednak, poddałem się. No i zobaczymy, jak wygląda, widzowie. <laughs> Ale fajny, ty, sklockowany jest, ale zarąbisty, widzowie, co jest? W sensie powiem tak, jako sama wędka, nie wiem, czy polecam. Szczerze nie wiem, czy polecam, widzowie, jako samą wędkę, ale dla samego efektu, dla flexu naprawdę bardzo, bardzo fajne. Także, widzowie, to już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało i wyciągnęliście swoje wnioski, czy warto, czy nie. Jeszcze na pewno nagram o tym filmie, jak ją zdobyć, także czekajcie uważnie. Pamiętajcie, żeby wejść na Discorda, wbijać na live'y. To by było na tyle, trzymajcie się, ja byłem Błażej.